Mateusz Kaniowski, razem ze mną Amadeusz Ferrari, który mówi: Mati, Mati, widziałeś, co zrobiłem na konferencji? No nie widziałem, więc opowiadaj.
Nie, nie, że zrobiłem coś, kurwa, jakiegoś, do czego się będę tasował, tylko się pytałem, czy widział, bo mógłbyś się wtedy w wywiadzie do tego odnieść i mnie o to popytać, a tak będziesz mnie pytał, nie wiadomo.
To co zrobiłeś? Opowiedz najpierw, jak to wyglądało?
No nie wiem, no ludzie mówią, że poddymione.
Czy się odpaliłeś?
Ta, ta.
Widziałem, jak się odpaliłeś za to w waszym trailerze. O, to widziałem.
O Jezus, nie jestem zadowolony, ale wiesz, no bo kurwa, ja w ogóle, bo to jest inaczej pocięte i tak dalej, nie?
Dlaczego nie jesteś zadowolony?
No nie.
Amadi, bo ty w tym trailerze zachowywałeś się jak taki psychopata z horroru, prawda?
Wiesz co, no przynajmniej nie powiedziałem, że ciężko trenuję i że dwa treningi dziennie i...
Nie, ale dziwi mnie ta kreacja. Ty po prostu aktorzysz, czy to jesteś nowy ty?
No i, ale co to zależy, stary. No wiadomo, że do trailera to było aktorstwo, nie? No i tyle, ale mieliśmy mało czasu na nagranie, więc łatwo poszło, no.
No dobra, czy nie jesteś zadowolony z trailera?
Nie, ze wszystkich trailerów jestem zadowolony, oprócz tego, ale nie dawaj tego do tytułu, nie jestem zadowolony z trailera.
Nie, nie, nie dam, to za słaby tytuł.
Tak myślałem, że słaby, ale na wszelki.
<laughs> No dobra, ale tu jesteś zadowolony ze swojego zachowania?
Nie jestem zadowolony z występu, byłem naładowany, bardzo, bardzo, bardzo tam byłem naładowany, jestem naładowany, czuję tą atmosferę, czuję, że to się dzieje, nie mogę się doczekać i tyle, i wiem, że mnie stać na wszystko.
Krzyczałeś na pewno.
Nie chodzi finansowo.
No dobra, ale wracając do samego tematu twojego starcia na tej gali, no to z czego jesteś tak zadowolony? Co ty powiedziałeś Filipkowi?
Nie no, jestem zadowolony, bo wjechałem tam kurwa na pewniaczka. No i tyle, no co mam ci powiedzieć? No kurwa, stary, robię to co zawsze, no wjeżdżam, rozpierdalam rywala i tyle.
A jak się nie uda?
Nie ma czegoś takiego, że się nie uda, wiesz, nie udało to mi się raz z Wiewiórem i na początku kariery, jak jeszcze nic nie potrafiłem, z Malczyńskim. A tak, to wszyscy leżeli, byli bici i płakali. Ewentualnie później się tłumaczyli, że no bo tam była dyskwalifikacja, ręce miałem na ziemi, czy coś tam.
Widziałem, że Mirek Okniński tu jest.
No jest i będzie stał w moim narożniku.
Jednak?
No a jak władca piekieł może wszystko, kurwa.
Ale ja widziałem, że Mirek mówił, że ci odradza wejście do tej walki.
Odradzę, jeśli on nie będzie mógł stać w moim narożniku, ale że jeśli stoi on w moim narożniku, to jest proste, że go bierzemy ze skóry jak banana.
Ale on mówił, że no jesteś nieprzygotowany i że jesteś leser.
Przygotowany, no i jest. Znaczy wiesz, tutaj też w ostatnim wywiadzie mówił, że on rozumie, że miałem złamaną rękę, że później byłem chory. Rozumie, powiedział też, że to rozumie, nie? No ale ogólnie mówił też, że jestem leniem, ale wiesz, ja przez ten też zakaz tak połowicznie u niego trenowałem. Przychodziłem czasami na sparingi, przychodziłem czasami doradzić się jego jako potężnej postaci, ale to nie z nim robiłem większość treningów, więc no nie dziwię się, że tak na to patrzył. Do tej walki w ogóle nie byłem przygotowany, a jeśli chodzi o następną walkę, to... Tfu, a poprzednią to byłem super przygotowany.
A jeżeli chodzi o ryzyko tego starcia?
O ryzyko tego starcia.
Tak, ryzyko tego starcia, że na przykład po jednym z uderzeń już miał kontuzję.
To co z tego? Ja w dzień walki mogę mieć wszystko rozpierdolone, mnie to nie interesuje. Ja mam tylko jeden cel. Zarżnąć.
Powiedz jeszcze trochę takim głosem, bo to jest bardzo fajne.
<laughs> Nie, tak mówię, tylko jak jestem podniecony.
Dziwne, jeżeli czujesz się podniecony w obecności kamer na trailerach.
Nie, ale jest, stary, ja tu czuję mega atmosferę, ja tu czuję tą adrenalinę, stary, ja wchodzę za tydzień do oktagonu, przed chwilą się kłóciłem z nim na konferencji przed setkami tysięcy ludzi, kurwa.
Ale byłeś bardzo grzeczny na face to face.
No byłem, ja powiedziałem na konferencji też, że go lubię. Lubię go, ale podpisaliśmy na walkę i żarty się skończyły, nie? W dzień walki po prostu idę urwać mu głowę. Jeszcze jak to zrobię w pierwszej rundzie, to jestem na plus 100 koła, jak niestety będzie to w drugiej rundzie, to jestem na minus, no ale mam wylane na te 100 koła, nie?
A nie boisz się tego, że przez ten zakład będziesz chciał na siłę urwać mu głowę i jak się nie uda, to będziesz wypompowany?
Nie, stary, ja się kurwa niczego nie boję. Ze śmiercią się pogodziłem ileś lat temu, bo kiedyś miałem taki okres, że ja pierdolę, kiedyś mnie nie będzie i normalnie depresja w stylu, że jak to jest możliwe, że to wszystko traci sens. Ale w momencie, gdy pogodziłem się z tym, że i tak umrę, jestem na to gotowy zawsze i wszędzie. Valhalla, kurwa, czeka na mnie.
Czujesz się takim wojownikiem?
Nie, czy czuję się w głębi bojownikiem? Jasne, że się czuję wojownikiem. Nie czuję się fighterem, który poświęcił 20 lat na macie, ale czuję w sobie gotowość do starcia.
Słuchaj, powiedziałeś też coś takiego, mówię teraz o tym face to face, że twój dziadek należał i powstały bardzo fajne, pradziadek, powstały bardzo fajne kompilacje pomiędzy wujkiem Władkiem od rodziny Murańskich i twoim pradziadkiem.
Nie no mordo, no wiesz, no jesteśmy Polakami. No mój pradziadek wszedł na samą górę Monte Cassino, tak? Walczył na wojnie.
Ależ mu jest ciężko się przestać uśmiechać, zobaczcie.
Czemu? Nie no, nie, no mnie to nie śmieszy, stary, no ja jestem przekonany, że moi przodkowie walczyli i ja w sobie też czuję, że płynie we mnie, kurwa, krew wojowników i jestem gotowy zawsze i wszędzie, no. Nawet jeśli odniosę porażkę i wiem, że ten rywal mnie zabije, no to trudno, no stary, po prostu chodzi mi o to, że i tak podejmę to ryzyko. Wiadomo, że nie ma sensu ginąć, bo teraz tysiące ludzi chcą się ze mną bić, ja nie jestem chłopaczkiem, kurwa, do bicia, że każdy może się ze mną sprawdzić, ale jeśli dojdzie do sytuacji zagrożenia, nawet mając świadomość, wszystko postawię na jedną kartę, albo strzał życia, albo Bóg wie co, ale jestem gotowy zawsze i wszędzie. To chodzi o moje podejście mentalne, rozumiesz? Może cię to kurwa śmieszyć, wiesz, ale wiesz jak jest, no.
Znaczy mnie to lekko bawi, bo ja widzę w tym ogromną grę aktorską z twojej strony.
No nie wiem, czy to jest gra aktorska, co nie? No z mojej strony nie wydaje mi się, żeby to była gra aktorska, no ale masz to prawo to tak interpretować.
No, słuchaj, robiłem z tobą mnóstwo wywiadów, a ostatnio jesteś odpalony razy 3.
Co mam ci powiedzieć? Jestem starszy, coś potrenowałem, więc na pewno moje umiejętności mogę bardziej przełożyć na rozjebanie jakiegoś oponenta, nie?
Na przykład Filipka.
Załóżmy Filipka albo kogoś, kto będzie...
A ty dążyłeś do tej walki z Filipkiem już długo, długo, długo.
Nie dążyłem, tylko Karaka mnie wyzwał do walki. I jak mnie wyzwał do walki i tam uwłaczał moim <coughs> umiejętnością, głównie stójkowym, zabolało to delikatnie, mówię jego, bo przecież kurwa, sobie pomyślałem wtedy, że zmiótłbym go w przeciągu jednej rundy i gówno mnie obchodzi to, że teraz ćwiczył tam 3 miesiące i że codziennie kurwa się przytulał z chłopakami, najpierw wchodząc i w nogi na zapasach, a później w brazylijskim jiu-jitsu. Nie interesuje mnie, komu wąchał jaja, będzie kurwa rozjebany.
Elo.
No
Nie no, jeszcze nie żegnamy się.
nie no, ale wie.
<laughs> A to, co on mówił na trailerze, cię ubodło?
Ale co on tam powiedział? Że no, że jest, poczekaj, co on powiedział, że jestem śmieszny?
On na samym końcu zagrał taką dziwną kartą, mówiąc, że ma jakiś punch, ale że go nie powie, bo ci ostatni raz daruje.
Nie wiem, może on myśli, że mnie boli to, że mam córkę albo coś takiego, a jestem dumny i właśnie dla swojej córki mi zarżnę go w oktagonie. Zarżnę go żywcem.
Ale to brzmi, stary.
No, kurwa, Kanu, chcesz to wyjdź do oktagonu, kurwa, z tobą mogę zrobić to samo, ja pierdolę, jak się brechać.
Z każdym po kolei?
No, zapraszam cię, Kanu.
O, no co ty?
Żartuję, kurwa, no.
<laughs> Już za dużo, za dużo już.
Ale się brechasz, a jestem, kurwa, bojowo nastawiony, mega stary.
Ja się brecham, bo już robiłem z tą tyle wywiadów, a jeszcze nie widziałem tak odpalonego Amadiego, który aż tak wjeżdża.
Swojemu, tylko poczekaj. Halo, słucham cię.
No to robimy przerwę, słuchajcie. Filipek i Ferrari mają taki sam kurs. Jeżeli zarejestrujecie się na BetClicku z kodem zwrot 550, to możecie obstawić, że jeżeli przegracie pierwszy zakład, to pieniądze wrócą do was w formie bonusu. A Ferrari już tutaj nawet grozi dziennikarzom. Nie no, jest git. A tutaj panowie widzę, że rozmawiają podczas wywiadu.
Zrobię, tylko wywiadów udzielę.
<laughs>
Dzięki.
No dobra, mówisz, że zarżniesz. A jak się nie uda w pierwszej rundzie, to myślisz, że może się udać później?
No jasne, że tak, no. Nie ma takiego sposobu, żebym tego dnia przegrał. Po prostu jestem tak mentalnie zajebiście, kurwa, nastawiony, bo wiesz, po wiewiórce, przed wiewiórem miałem różny okres melanżu, przyszła depresja po rozstaniu z kobietą, z którą mam dziecko, bo niestety, no nie... Kurde, teraz Wojtek Gola dzwoni, ale widzę go, gdzieś tutaj był. Czekaj.
Już kończymy.
I zmierzam do tego, że aktualnie wróciła mi psycha, mogę mordować. Halo?
Dobra, dziękuję bardzo za wywiad. Rozchwytywany w Ferrari.
Widzę cię już.